ESL Mistrzostwa Polski, kolejny wywiad, tym razem świeżo upieczona reprezentantka Arcane Wave, Madzix, cześć.
Cześć.
No humory dopisują chyba po meczu, co?
Tak, jesteśmy bardzo zadowolone z siebie, bo zagrałyśmy swoją grę.
Zszedł z was trochę ciężar po tym, jak odpadły zawodniczki 4090?
To znaczy, jesteśmy zdania, że na wszystkich trzeba wygrywać, więc bez różnicy.
A czy te 2-0 to było takie wasze pewne 2-0, bo tam był na Mirażu to było tak nerwowo pod końcówkę, nie?
<laughs> No tak, ale byłyśmy dobrze przygotowane, grałyśmy swoją grę, grałyśmy teamowo mega i mega dobrze nam się grało, więc myślę, że nie jest to jakoś szokujące dla nas, że wygrałyśmy 2-0.
Chyba trochę błędów z waszej strony było na tym Mirażu, bo tak wypuściłeś się te CT.
Tak, sporo.
Co tam się stało w tym CT, że tam były takie problemy?
Brak komunikacji. Z Oliwką miałam problemy na B. Źle się ustawiałyśmy po prostu, no i złe ustawienie. Przede wszystkim złe ustawienie.
To jeszcze dopytam o Ponczka, bo tutaj w roli trenera to tak niespotykana dla niego rola, w roli takiego menadżera trochę, więc jak Ponczek się wywiązuje ze swoich zadań?
Troszkę tak. Ponczek mega dużo nam pomógł. Trenujemy z nim jakieś 2 tygodnie, może 3 i strasznie dużo nam pomógł w grze. Pokazał nam, jak się ustawiać, jak dobrze grać. No.
Dobra, a powiedz mi, o co chodzi z nową organizacją, bo to jest świeży twór na polskim rynku i jak to ma wyglądać, jak do tego doszło, że to jest Arcane Wave, bo mówiło się, że to ma być Illuminar i o co w tym chodzi tak naprawdę?
To znaczy, jesteśmy siostrami Illuminar, czyli to jest taka jakby organizacja obok.
Mhm. Okej. I jak wam się współpracuje z Arcane Wave i kto tam wami, że tak powiem, zarządza?
Wojtek. <laughs> Wojtek jest naszym szefunciem, ale czujemy się w organizacji bardzo dobrze, bo jest rodzinna atmosfera, mega dużo wsparcia mamy od nich i no, to tyle.
Dobra, i jakie typy na finał jeszcze mi powiedz, co w finale, bo chyba się nie spodziewałyście takiego rywala w finale.
Czy się nie spodziewałyśmy, to nie wiem. <laughs> I też nie wiem na to kolejne pytanie. Serio, nie mam pojęcia.
Ale wygracie czy nie? Krótko.
Zobaczymy.
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.